Witajcie, cudowne dusze, jeśli oglądacie ten film, to znaczy, że Wszechświat sprowadził go dla was. Zostańcie z nami, bo dzisiaj zanurzymy się w niesamowitej mocy wizualizacji i tym, jak może ona błyskawicznie zmienić waszą rzeczywistość. Wizualizacja to praktyka mentalna polegająca na tworzeniu w umyśle klarownych i żywych obrazów lub scenariuszy. Chodzi o aktywne wyobrażanie sobie i doświadczanie pożądanych rezultatów, niezależnie od tego, czy dotyczą one osobistych celów, sukcesu, zdrowia czy innych aspektów życia. Celem wizualizacji jest kształtowanie pozytywnych myśli i emocji wpływających na podświadomość, a ostatecznie na działania i rzeczywistość. To niczym tworzenie szczegółowego planu mentalnego, który skupia twoje myśli na twoich aspiracjach. Wyobraź sobie swój umysł jako gęsty las pełen niezrealizowanego potencjału i ukrytych możliwości. Wizualizacja jest jak natknięcie się na sekretną ścieżkę w tej rozległej przestrzeni. Ponadczasowa mądrość Buddy głosi: o czym myślisz, tym się staniesz. Prościej mówiąc, twoje myśli kształtują twoją rzeczywistość. Słowa Buddy wypowiedziane tysiące lat temu przypominają nam o tej zapomnianej praktyce. To zaproszenie do ponownego odkrycia transformującej mocy w nas samych. Tak jak znalezienie ukrytej ścieżki może zmienić twoją wędrówkę przez las, wizualizacja może zmienić bieg twojego życia, wykorzystując niesamowity potencjał twojego umysłu. Więc jak zacząć? Zaczynamy od fazy idealizacji. Wyobraź sobie, że budujesz swój wymarzony dom. Zanim zaczniesz wbijać gwoździe lub wybierać kolory farb, czego potrzebujesz w pierwszej kolejności? Planu. To szczegółowy projekt. Mapa pokazująca dokładnie, jak będzie wyglądać i funkcjonować twój dom marzeń. Przenieśmy teraz tę analogię na twoje życie. Jesteś architektem swoich marzeń. Zanim zaczniesz budować życie, którego pragniesz, potrzebujesz planu. To właśnie nazywamy fazą idealizacji. W tej fazie wyobraź sobie swoje idealne życie w najdrobniejszych szczegółach, ale nie bądź niekonkretny, bądź precyzyjny. Wracając do analogii z domem, to za mało powiedzieć, że chce się mieć ładny dom. Trzeba sobie zadać pytania. Jaki styl domu, ile pokoi, jaka kolorystyka? Stosuj ten sam poziom szczegółowości do swojego życia. Zapytaj siebie, co dla ciebie oznacza szczęście. Czy to posiadanie satysfakcjonującej kariery, kochająca rodzina, a może wolność podróżowania po świecie?
Dlaczego to ważne? Ponieważ przez bycie konkretnym tworzysz szczegółowy plan. To nie tylko marzenie, ale też ustawienie sceny na twoją podróż. To jak programowanie wewnętrznego G P S-a. Dajesz swojemu umysłowi dokładne współrzędne twojego celu. Mówiąc prościej, faza idealizacji to twój czas na wielkie marzenia, precyzyjnie określenie, czego chcesz i zadawanie sobie znaczących pytań, które zdefiniują twoją unikalną wizję szczęścia. Ten proces przypomina tworzenie planu twojego życia, kładzenie fundamentów pod arcydzieło, które właśnie masz stworzyć. Przejdźmy teraz do sedna wizualizacji, czyli jasności i konsekwencji. Jasność polega na byciu szczegółowym i precyzyjnym podczas wizualizacji. To niczym malowanie żywego obrazu w umyśle, nie tylko mglistej idei, ale wyraźnego i szczegółowego obrazu tego, czego pragniesz. A teraz magiczny składnik, konsekwencja. Pomyśl o tym jak o szczotkowaniu zębów. Robisz to codziennie dla zdrowia jamy ustnej. Konsekwencja w wizualizacji to paliwo, które napędza zmiany w twoim życiu. Uczyń z tego rutynę, stałą część twojej codziennej praktyki. Wyobraź sobie, że myjesz zęby tylko od czasu do czasu. Efekt nie będzie taki sam. Podobnie jest z wizualizacją. Im częściej wracasz myślami do swoich marzeń i celów, tym silniejsze i bardziej realne stają się one z czasem. Twój umysł jest jak rzeźbiarz kształtujący twoją rzeczywistość poprzez stałe próby mentalne. To nie jest natychmiastowa transformacja, ale poprzez konsekwentną wizualizację stopniowo zmieniasz swoje myśli, przekonania i ostatecznie swoją rzeczywistość. Uczyń z tego nawyk. Przynieś jasność i pozwól, by konsekwencja była twoją siłą napędową w tej transformującej podróży. Oto przykład ćwiczenia wizualizacji. Zamknij oczy na chwilę i wyobraź sobie siebie stojącego na spokojnym, pokrytym śniegiem zboczu góry. Poczuj, jak mroźne powietrze muska twoją twarz, zanurzając się w jego czystej świeżości. Wyobraź sobie śnieg pod butami, słysząc delikatny chrzęst przy każdym kroku. Teraz pozwól, by otoczył cię aromat świeżych sosnowych drzew, pobudzając twoje zmysły. To ćwiczenie to nie tylko mentalna ucieczka, ale potężny trening dla twojego umysłu.
Dzięki żywej wyobraźni szczegółów tej śnieżnej sceny nie tylko marzysz na jawie, ale aktywnie uczysz swój umysł budować i akceptować nową rzeczywistość. To jak wzmacnianie mięśnia mentalnego. Im częściej ćwiczysz te szczegółowe wizualizacje, tym bardziej twój umysł staje się biegły w kształtowaniu i wierzeniu w scenariusze, które tworzysz. To kładzenie fundamentów, aby twoje myśli wpływały na twoją rzeczywistość, sprawiając, że twoje marzenia stają się bardziej namacalne i osiągalne. To ćwiczenie jest bramą do transformacji twojego postrzegania i manifestacji pożądanych rezultatów. James Allen powiedział kiedyś: jesteś dziś tam, gdzie zaprowadziły cię twoje myśli. Będziesz jutro tam, gdzie cię one zaprowadzą. Pamiętaj, konsekwencja jest kluczowa. Im częściej będziesz wizualizować swoje cele, tym mocniejszy będzie ich wpływ na twoją rzeczywistość. Bądź precyzyjny. Im bardziej szczegółowo wyobrażasz sobie swoje marzenia, tym łatwiej twojemu umysłowi jest je uchwycić i uwierzyć w nie. Ciesz się procesem. Wizualizacja powinna być przyjemnym i inspirującym doświadczeniem. Jak duża jest moc wizualizacji? Czy wiesz, że twoja podświadomość to potężna centrala, która nie rozróżnia rzeczywistości i wyobraźni? Pomyśl o swojej podświadomości jak o maszynowni statku, która nieustannie pracuje za kulisami. Teraz nadchodzi niesamowita część. Podświadomość nie posiada wbudowanej kontroli rzeczywistości. Dlatego, gdy coś sobie żywo wyobrażasz, twoja podświadomość traktuje to jako prawdziwe, nie kwestionując jego autentyczności. Wizualizując sukces, na przykład zdobycie wymarzonej pracy lub osiągnięcie osobistego celu, twoja podświadomość nie mówi: hej, czekaj chwilę, to jeszcze się nie dzieje. Zamiast tego przełącza się w tryb działania, dopasowując twoje codzienne czynności, nawyki, a nawet okoliczności wokół ciebie do obrazów, które malowałeś w swoim umyśle. To jak programowanie superinteligentnego robota. Kiedy konsekwentnie dostarczasz swojej podświadomości pozytywne wizje, zorientowane na sukces, zaczyna ona kierować cię ku odpowiednim okazjom, które pasują do tych obrazów. Twoje działania stają się bardziej spójne z twoimi wizualizowanymi celami, tworząc bezpośrednie połączenie między twoimi marzeniami a rzeczywistością. Podświadomość jest jak lojalny sługa. Słucha myśli i obrazów, które jej przedstawiasz, i nieustannie pracuje, aby je urzeczywistnić. Dlatego, gdy intensywnie wizualizujesz, twoja podświadomość wchodzi w tryb działania, upewniając się, że twoje działania i nawyki są doskonale spójne z wymarzonymi scenariuszami.
Pamiętaj, podświadomość jest ukrytym reżyserem twojego życia. Rozumiejąc, jak interpretuje twoje myśli, zyskujesz moc świadomego kształtowania swojej rzeczywistości. To trochę tak, jakbyś miał magicznego asystenta, który podąża za twoim prowadzeniem, zamieniając twoje wyimaginowane marzenia w namacalne rezultaty. Wizualizacja to nasz wielofunkcyjny szwajcarski scyzoryk, który można zastosować we wszystkich dziedzinach życia. Moc wizualizacji jest ogromna. Zrozumienie jej wpływu na nasze życie może stać się kluczem do osiągania celów i realizacji marzeń. Sportowcy wizualizują swoje sukcesy, aby poprawić wyniki i stworzyć mentalną mapę drogową do zwycięstwa. Osoby dążące do zdrowia wyobrażają sobie siebie jako obraz witalności, co motywuje ich do zdrowych wyborów i regularnych ćwiczeń. Ludzie pragnący dobrobytu wizualizują wolność finansową i mądre decyzje, co programuje ich podświadomość do dostrzegania sprzyjających okazji. Osoby dążące do rozwoju osobistego wyobrażają sobie satysfakcjonujące relacje, osiągnięcie kamieni milowych i odnalezienie wewnętrznego spokoju, co staje się potężnym narzędziem do realizacji tych celów. Używaj tego potężnego narzędzia świadomie i otwórz się na nieskończone możliwości, jakie niesie ze sobą życie. Jeśli czujesz, że te informacje mogą Ci pomóc w transformacji Twojego życia, nie zapomnij zostawić łapki w górę i subskrybować naszego kanału. W komentarzach podziel się swoimi doświadczeniami z wizualizacją i manifestacją marzeń. Jesteśmy ciekawi Twoich historii i wskazówek, które mogą pomóc innym. Do zobaczenia w kolejnych filmach.